Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek The Forest. W dzisiejszym odcinku będziemy zabijać kanibali, takich jak właśnie widzimy na wzgórzu, żeby potwierdzić albo zaprzeczyć teorii, że jeżeli zabijamy wystarczającą ilość kanibali, to jesteśmy w stanie przyprowadzić w końcu do naszej bazy mutanta. Na początek wyjdę na zewnątrz, bardzo szybko postaram się odpalić wszystkie moje pochodnie, ponieważ widzę już pierwszą grupę. Nie jestem do końca pewien, czy ta teoria jest prawdziwa. What the fuck? E, no dobra, niezły start. Czy któryś z was będzie chciał podejść? What the fuck? Okej, pierwszy przeszedł za moją linię, złapał się w pułapkę. Spróbujmy odpalić pochodnie. Dobra, ja się stąd wycofuję. Ja sobie to poobserwuję z daleka. Wygląda na to, że część ucieka, część zginęła. Pułapki działają. I te przy samej linii, i te gdzieś daleko. Okej, widzę wielkie grupy biegające gdzieś tam przy lesie. Będę starał się ich sprowokować, żeby przyszli do mnie, ponieważ nie chcę, żeby uciekli zbyt daleko. Ej, serio? Nie, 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 nie. Wy nigdzie nie idziecie, wy stajecie się moimi ofiarami. Za mną do mojej bazy. Dokładnie w tym kierunku. Zaczekaj, zresetuję ci pułapkę. Moment, moment, moment. Chwilka. Nie wiem, z kim on walczy. What the fuck? Okej, ktoś płonie. No dobra, mamy naprawdę dobry początek. Myślałem, że będę musiał strasznie dużo ciąć cały materiał, ponieważ będę musiał czekać godzinami. Gra zafundowała mi naprawdę dużą ilość kanibali już na początek.
Zresetujmy tą pułapkę. Nie chciałbyś wpaść w ogień? Przypadkiem? Proszę, wejdź. What the fuck? Okay, czy to wszystko płonie, czy przestało? Moment, serio? Zaczekaj. Może teraz? Nie? Dobra, ty zginiesz. Ty zginiesz już za chwilę. Nie jestem do końca pewien, z kim walczysz. Widzę, że przyszedł kolejny. No okej, wygląda to, że on jest poza granicą, w której pułapka działa. Serio? Może to cię zainteresuje? Ej, stój! Stój, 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 stój! No dobra, zastosujmy trochę inny środek perswazji. Czy on dalej żyje albo tutaj jest? Ponieważ zdecydowanie w niego trafiłem kilka razy. No, dobra. On raczej nie może nam zagrozić, on po prostu sobie biega. Tutaj widzę, że nadal toczy się ostra walka. Ja staram się resetować pułapki, które oni przewracają. Nie zawsze w nie niestety wpadają. Kolejna grupa? What the fuck? Zaczekaj. Za... Moment, odpalę wam ogień. Okej, tamten dalej biega. Ten niestety uniknął mojej pułapki. No cóż, pułapki nie są najlepsze. Ktoś ostatnimi czasy proponował mi w komentarzach, żebym je rozkładał. Już wiecie, dlaczego tego nie robię. Może wpadniesz sobie w tą pułapkę? Nie? Tak? Udało ci się. Rozpalmy pochodnie. Nie wiem, jakim cudem tamten płonie. Ta sobie wisi. Zostawimy ją samej sobie. Widzę, że kolejna dwójka przyszła. Oni oczywiście walczą na samym pograniczu mojej pułapki, więc jeżeli pułapka zostanie aktywowana, to nic się nie stanie. Może rzucę im koktajla. Koktajl dla was? No niestety nie trafiłem. Whoops.
Dobra, nie ukrywam, że podczas tej całej walki gra zaczęła strasznie klatować. Spadliśmy do dobrych trzydziestu klatek, gdzie normalnie jest ta gra w stanie pokazać pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Nie wiem, czy ty jesteś w pułapce, czy raczej po prostu sobie stoisz. Chyba stoisz. Spróbujmy cię zepchnąć. Okej. Wydaje mi się, że wejdę sobie do mojej bazy. Spróbujemy coś zjeść, podbudować moją energię. Pierwsze praktycznie siedem minut filmu. Pełne akcji. Wyjdźmy na zewnątrz, zobaczmy, co tam się dzieje. Okej, pozostała dwójka oraz jeden biegający. Proszę podejść jeden krok, jeden mały kroczek. Dobra, załatwmy cię ręcznie. Czy z niej wypadło pióro? Wydaje mi się, że tak. Hej! Przez moment myślałem, że mieliśmy tutaj ciało mutanta. Niestety nie. Okej, chyba w końcu padł. Albo i nie. Noc za moment się skończy. Ten dalej biega. Czy ja widzę jeszcze kogoś na horyzoncie, czy po prostu mi się wydaje? Spróbujmy to sprawdzić. What the fuck? A ty co robisz? Okej, chyba go zainteresowaliśmy. Za mną! Do mojej bazy! Może chociaż jeden wpadnie w pułapkę. Chyba nie wie, co się dzieje. Okej, możesz po prostu teraz wpaść w pułapkę. Pozwalam ci. Jeszcze kroczek. Jeden mały kroczek.
No okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego kanibala. Nie wiem, dlaczego w tym momencie nie działa mój łuk. Praktycznie w ogóle. Widzę kolejną grupę. Sprowokujmy ich do pójścia za mną. Albo i nie. Ups. Okej, nie chcemy oberwać od trójki na raz. Zdecydowanie leki. Tylko proszę, nie, nie, nie próbujcie odchodzić. Zaatakujmy wielkiego wodza grupy. Jak wiadomo, ten, który trzyma pałkę, zasadniczo trzyma władzę. Okej, zainteresowali się mną w końcu. Nie wiem, skąd ty się tu wziąłeś. A na szczęście udało ci się umrzeć od pułapki. Kolejna umarła od pułapki. Ups. Okej, ty padasz. Ups. Wykończmy to coś. Czy ty nadal żyjesz? Tak to wygląda. Dobra, nie jestem do końca pewien, czym to jest spowodowane. Wydaje mi się, że ilością ognia w okolicy, którą musi przetwarzać gra. Ale w tym momencie, tak jak powiedziałem, ze stabilnych pięćdziesięciu klatek gra spada do trzydziestu. Wciąż grywalnie, ale już nie tak przyjemnie. Nie jestem do końca pewien, jak będzie wyglądało to dla was, kiedy YouTube doda swoje sześćdziesiąt klatek. The fuck? Okej, zniszczyliśmy naszego satelitę, który biegał sobie w okolicy. Pytanie brzmi, co teraz? Nastał dzień. Nadal czekam na kanibali. Czy ktoś jeszcze jest w okolicy, który przeżył? Teoretycznie według teorii, o której mówiłem na początku, przy takiej ilości zabitych kanibali, przy takiej ilości zabitych kanibali powinniśmy mieć plemiona nadchodzące jedno za drugim. Jak na razie nie widzę nikogo na horyzoncie.
Odpalmy resztę ognia, który wygląda na to, że zgasł. Wydaje mi się, że niektórzy z nich leżących tutaj żyją nadal. Czyżby oni po prostu nie mogli wstać, ponieważ są zaatakowani pułapkami? Tak to wygląda. Wygląda na to, że kolejne pułapki, które tutaj mamy, po prostu nie zabijają kanibali. Sprawiają, że oni się kładą na ziemię, ale nadal żyją. Podobnie jak ma to miejsce z pułapką, którą mam w tym momencie w bramie. Okej, ty raczej nie zginiesz. Co z tobą? Ty też powstałeś z martwych, więc zdecydowanie wolę tutaj w tym momencie używać pochodni do zabijania kanibali. Nie są one może tak widowiskowe jak zabijanie dużymi pułapkami, ale są skuteczne i zabijają na śmierć. Spróbujmy sobie coś zjeść. No cóż, wygląda to, że mój bohater jest trochę roztrzęsiony. Nie dziwię się po takiej nocy. Wydaje mi się, że w tym momencie prześpię sobie noc, a właściwie prześpię sobie dzień do kolejnej nocy i w tym momencie spróbujemy zobaczyć, czy kolejni kanibale przyjdą. Mamy kolejną noc, tak to przynajmniej wygląda. Nie wydaje mi się, żeby to był poranek. Gdzieś tam zachodzi słońce. Już za moment powinno zrobić się bardzo ciemno, więc postarajmy się, żeby wszystkie moje pochodnie były w tym momencie odpalone. No i tak jak powiedziałem, według teorii, o której mówiłem na początku, w tym momencie powinniśmy mieć stada kanibali nadciągających na mnie. Widzę wszędzie pełno zębów. Postarajmy się dobić wszystkich, którzy leżą na ziemi. Okej, raczej nie będziemy w stanie ich zabić. Zresetujmy pułapki na wszelki wypadek, gdyby miały zadziałać chociaż raz. Okej, ktoś żyje tutaj? Ty? No tak, zdecydowanie ty żyjesz. Ale jak cię zabić? Ty raczej nie. Okej, ty też postanowiłeś powstać. Zdecydowanie rozłożenie dużej ilości tych pułapek było błędem. Mogłem po prostu rozstawić sobie linię samych pochodni. Działają one zdecydowanie lepiej. Okej, kolejny, który postanowił powstać. Serio?
Czy on biega? Tak, on biega za mną. Wydaje mi się, że może to się stać trochę denerwujące. Spróbujmy wprowadzić go na przykład na pułapkę. Nie, on nie ma praktycznie żadnej interakcji z pułapkami. Jest zbyt szybki, żeby cokolwiek go zabiło. Pochodnia? On płonie i nadal biega. Został też złapany przez kolejną pułapkę i nadal biega. Okej, spróbujmy go złapać w kolejną. Jesus. What the fuck? No dobra, jak się bawić, to się bawić. Złapmy go wszystkie naraz. On teoretycznie powinien tutaj przyjść, jeżeli tylko podejdziemy do pułapki. I jeszcze jednej. No proszę, nie umieraj, chodź tutaj, bliżej. Tylko jedna mała pułapka, do której musisz w tym momencie dobiec. Hmm. Czy ktoś jeszcze tutaj żyje? Oprócz ciebie? Dobra, odpalmy wszystkie pochodnie, ponieważ wygląda to, że wszystkie zgasły naraz. Tak czy inaczej, mój bohater biegający po okolicy jest nieczuły na ogień. Podpaliliśmy go już kilka razy, on nadal biega, ciągnąc ze sobą praktycznie wszystkie pułapki, resetując rząd pułapek z przodu. Okej, złapał się też w tamtą. Jakimś cudem ta pułapka pozostała stabilna, kiedy cała reszta biega po okolicy, a właściwie jeździ. Czy w jakiś sposób zadziała na niego effigy, który jest tutaj? Nope. Za to moje pułapki przyjechały do centrum mojej bazy.
Okej, wydaje mi się, że takim sposobem w jednym odcinku obaliliśmy tezę o tym, że przychodzi więcej kanibali, ponieważ wytłukłem naprawdę dużo pierwszej nocy. No i cóż, w drugiej nocy nie widzę nikogo. Oprócz tego jegomościa, który biega po okolicy, a właściwie fruwa. Jednocześnie wydaje mi się, że przy tym, co tutaj się dzieje, raczej nie będę w stanie dalej kontynuować mojego małego eksperymentu. Mamy pojedynczego przeciwnika gdzieś tutaj, możemy go zabić od razu. Nie jest to jednak ogromna grupa, której się spodziewałem. Okej, możesz już paść, dziękuję. Zabijanie toporem jest zdecydowanie bardziej skuteczne. No i cóż, na horyzoncie pusto. Kanibali nie widać, mutantów nie widać. Czy ty to... Tak, ty to mój przyjaciel biegający z pułapkami. Jesus, mam nadzieję, że to wszystko jest bezkolizyjne. Ponieważ ostatnie, czego chcę, to być w tym momencie zmiażdżonym przez fruwającą pułapkę. Okej, ktoś nowy. Nie, sorry, to jest ten sam. Okej, zdecydowanie cała ta teoria została obalona. Nie mamy praktycznie żadnych kanibali, nie mówiąc już o mutantach. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!